Cześć kochani, zabieram Was dzisiaj na przegląd do C C C. Pokażę Wam piękne nowe kozaczki, botki na obcasie, na platformie, na wszystkim, słuchajcie. Będą do tego torebki, plecaki, także zostańcie do końca. Zaczniemy tak może po kolei od tych butów. E, one mają taki szew charakterystyczny, a tutaj mamy też, zobaczcie, takie brązowe z takimi frędzelkami. No ten obcasik mają taki ciut wyższy, ale nie są jakoś wybitnie wysokie i tutaj już Wam sprawdzam cenę. E, cena tych butów to jest dwieście złotych. Tutaj mamy kozaczki. One są takie wąskie w kostce, ale u góry dosyć szerokie, więc myślę, że będą fajnie pasowały. dwieście pięćdziesiąt złotych. Myślę, że się dopasują do każdej nogi. E, jest dużo śniegowców i te są takie dość ciepłe, wysokie przede wszystkim. dwieście dwadzieścia złotych. Tutaj mamy brązowe i też zobaczcie, są czarne. No, nowością są czapeczki już z perełkami, no to na pewno się przyda, bo ta pogoda no, za oknem, no niestety iście jesienna. E, sześćdziesiąt złotych kosztują te czapeczki. Tutaj jest jeszcze też, zobaczcie, biała. Są na przykład białe, czarne, szale też właśnie, żeby pasowało wszystko w komplecie do tych czapek. sześćdziesiąt złotych. Tutaj torebki, takie małe, ale uważam, że takie są naprawdę urocze. Są brązowe, czarne i różowe. Nie różowe, tylko takie malinowe. dwieście osiemdziesiąt złotych. Tutaj mamy taką dość dużą torebkę, e, też fajna, jest też w czarnym kolorze. Zwróćcie tylko uwagę na te kozaki. One mają w dół takie zaciągnięte jak skarpeta, niecałe trzy, trzysta sześćdziesiąt złotych. Mm, I tutaj mamy też jaśniejsze. Te, te właśnie jaśniejsze się fajnie komponują z tym brązowym obcasem. trzysta złotych. No i też botki. trzysta złotych. Tutaj mamy takie botki ze złotą klamerką. dwieście osiemdziesiąt złotych. A tutaj są też w takim podpalanym brązie. Powiem Wam, że te kolory też mi się naprawdę bardzo fajnie podobają, tym bardziej jeśli ta, e, podeszwa jest czarna. sto dziewięćdziesiąt złotych. sto siedemdziesiąt złotych.
Tutaj mamy takie z klamerką botki, one są też czarne. dziewięćdziesiąt złotych. sto czterdzieści. Tutaj taka jakby wężowa skórka. sto sześćdziesiąt złotych. Tutaj zobaczcie, jakie torebki za czterysta dwadzieścia złotych. No te dosyć drogie, ale w ogóle są gigantyczne. Znowu szaliczki, ale jakie, słuchajcie, przyjemne w dotyku. Takie mięciutkie, naprawdę no coś cudownego. sześćdziesiąt złotych. dwieście osiemdziesiąt. Te są za sto sześćdziesiąt złotych. Są też czarne, ale troszkę inne. I tutaj Wam pokażę takie pikowane też. sto osiemdziesiąt złotych. Dwie stówki. Tutaj fajna torebka, zobaczcie, z takim frędzelkiem. sto siedemdziesiąt. Znowu mamy śniegowce i jak zawsze w różnych kolorach. sto osiemdziesiąt złotych. sto trzydzieści złotych. Stówka. Te są za sto pięćdziesiąt złotych. Zobaczcie, jakie fajne, jak klapeczki takie wyglądają. Takie barankowe jeszcze do tego.
dwieście trzydzieści złotych. dwieście czterdzieści złotych. dwieście trzydzieści. dwieście dwadzieścia. Hitem są, słuchajcie, te buty w tą krówkę taką. <laughs> Mega ciekawe. Niecałe dwie stówki kosztują. sto osiemdziesiąt złotych. sto osiemdziesiąt. sto osiemdziesiąt złotych. Tutaj mamy też takie butki, zobaczcie, za dwieście trzydzieści, też ocieplane w środku futerkiem, takim barankiem. sto pięćdziesiąt złotych. sto pięćdziesiąt. sto siedemdziesiąt złotych. No i też kapci. Cała masa, słuchajcie, no bo żeby było Wam cieplutko w stópki w te jesienne, zimowe wieczory. Tu zobaczcie, jakie śniegowce są brązowe i czarne. dwieście pięćdziesiąt złotych. Tu mamy za dwieście osiemdziesiąt, takie bardzo wysokie w ogóle te botki są. dwieście osiemdziesiąt złotych. dwieście czterdzieści.
Tu mamy za niecałe trzysta złotych. No i tutaj takie wiązane też, zobaczcie, skórzane, z takim fajnym też wzorem. Eleganckie bardzo. Trzy stówki niecałe. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki wielkie, życzę Wam miłego dnia, buziaki, do usłyszenia, hej.